Cześć, dzisiaj dwudziesty piąty listopad. U mnie już koniec sezonu. Do końca przyszłego tygodnia ścinam basjo, wkładam do budki, którą dzisiaj zrobiłem. Styropianowa, metr na metr na metr. Zasypuję liśćmi. Liście już powoli zbieram. W sumie to już kończę zbierać. Informacja taka dla wszystkich, którzy mają ode mnie bananowce. Moja propozycja jest taka, że ci, którzy mają jeszcze w gruncie, żeby wykopali i jeszcze na ten tydzień ostatni włożyli do doniczek i trzymali na słońcu. Później za tydzień zapowiadają już minusowe temperatury, dlatego proponuję do końca przyszłego tygodnia trzymać je na zewnątrz, później schować do zimowni. Ja już wszystkie budki praktycznie porobiłem, palm jeszcze nie okrywam, wiadomo, wytrzymują do około minus dziesięć, minus dwunastu stopni, ale sezon bananowy się kończy. Zrobiłem dzisiaj też budkę dla Gunery. Jej też jeszcze nie będę zakrywał, ale buda już przygotowana. Tutaj zbita budka dla największego trachykarpusa. Jeszcze wywożę ostatnie rośliny. No i sezon dobiega końca. Także ci, którzy będą zimować basjo w gruncie, proponuję ostatni tydzień przygotować osłony i zakrywać. Ci, którzy będą zimować w chłodnym pomieszczeniu, proponuję wykopać, wsadzić do doniczek, potrzymać jeszcze maksymalnie tydzień, patrzeć na prognozy, schować do chłodnego pomieszczenia i doglądać raz na jakieś dwa tygodnie. Myślę, że jeżeli będą miały sucho i będą zimowały w chłodzie, to na przyszły rok wystartują i nic im się nie stanie. Jak powstaje taka budka dla basjo? Zaraz pokażę. Tak to właśnie wygląda. Zbijam budki ze styropianu. Styropian osiem centymetrów. Skręcam deską.
Na działce wszystko już przygotowane do zimy. Rośliny wszystkie z działki przewiezione. Gdzie będę zimował? Będę zimował w szklarni z poliwęglanu. Dodatkowo osłoniona folią bąbelkową ogrodniczą. W środku już niektóre rośliny jeszcze trzeba posprzątać. A czym będę grzał? Będę grzał termowentylatorem. Tutaj mam czujnik temperatury Sonoff na Wi-Fi. Także temperatura na bieżąco sprawdzana w aplikacji. No i ustawione na osiem stopni. I tak właśnie będę zimował.